Witam Was serdecznie, z tej strony Rafał Krawczyk, fujitsushop.pl. Dzisiaj bierzemy pod lupę mikrokomputer Esprimo Q956. Model Q956 na tle innych komputerów tej klasy wyróżnia implementacja innowacyjnych rozwiązań oszczędzania energii i kontroli dostępu, w tym trybu Low Power Active Mode i skanera naczyń krwionośnych Palm Secure. Malucha można zabezpieczyć sprzętowo dzięki Smart Card i Palm Vein Sensor. W całości urządzenie zostało wyprodukowane w Niemczech. Możliwość montażu Esprimo Q za pomocą uchwytu VESA. Obsługa tego komputera jest w pełni beznarzędziowa. Komputer ten został wyposażony w procesory Intel Skylake. Obsługuje dyski twarde SATA 3, SSD i M2. Opcjonalnie można dodać mu Bluetooth i Wi-Fi. Można w nim zainstalować maksymalnie 32 GB RAM DDR4 w dwóch gniazdach pamięci.
A teraz zapraszamy na krótkie podsumowanie naszego testu. Reasumując, Esprimo Q956 bardzo pozytywnie zaskoczył nas swoją wydajnością i śmiało może konkurować z komputerami typu Tower. Całość wykonana jest bardzo solidnie i nie ma się do czego przyczepić. Jeżeli jesteś zainteresowany Esprimo Q956, to zapraszamy do nas na stronę www.fujitsu-shop.pl, a my postaramy się pomóc w doborze odpowiedniej konfiguracji. W tym odcinku to by było na tyle. Zapraszamy na kolejne nasze testy już niebawem. Pozdrawiam Was serdecznie, Rafał Krawczyk.